Życie jak zwykle pisze swoje scenariusze, dlatego wczoraj, kiedy dowiedzieliśmy się o tym, że prezydent ogłosił żałobę narodową w dniu dwudziestego szóstego kwietnia, zdecydowaliśmy się o przeniesieniu a, akcji głównej w Sandomierzu z dwudziestego szóstego kwietnia na dwudziestego siódmego, z soboty na niedzielę. Jest to informacja dla Was, dla tych wszystkich, którzy wybierali się do Sandomierza, czy ciągle wybierają się. Spotykamy się nie w sobotę, tylko spotykamy się w niedzielę. Ta sytuacja także dotyczy wielkiego wyścigu patyków. Program pozostanie niezmienny w sensie takim, że to, co jest w programie, to, co uda nam się uratować, będzie dwudziestego siódmego w niedzielę. Być może część tych wydarzeń, które planowaliśmy, nie odbędą się, ale na razie wszystko mamy potwierdzone. Natomiast wczoraj też zaczęliście nam zadawać pytania dotyczące tego, czy macie swoje akcje organizować. Nasza rekomendacja jest taka, że jeśli nie zamierzacie biesiadować, jeśli nie zamierzacie po akcji robić sytuacji rozrywkowych, to jak najbardziej takie akcje mogą się, mogą się odbyć i rekomendujemy Wam, żebyście je zostawili. Natomiast za każdym razem, tak jak jest to w Operacji Rzeka, tutaj szef sztabu decyduje o tym, czy akcja się odbędzie, czy nie, i to od Was zależy, czy czujecie, że w tym dniu powinniście sprzątać. Myśmy podjęli taką decyzję, ponieważ w Sandomierzu miało być rozrywkowo, miało być wesoło, więc w tym dniu nie wypada nam, żeby było i rozrywkowo, i wesoło, dlatego spotykamy się w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia w Sandomierzu. Was pozdrawiamy, trzymamy kciuki za wszystkie akcje, które jeszcze do piątego maja się odbędą i do zobaczenia gdzieś nad rzeką. Cześć!